Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Kochani, witam Was z mokrego, deszczowego ogrodu, ale mamy taki szczególny czas, czas irysów, w związku z tym, no jak to zawsze z tymi kwiatami, one nie kwitną wiecznie, zaraz przekwitną. W związku z tym przychodzę z filmem pod tytułem Czas na irysy, o perfumach irysowych. Mam na imię Agata, jestem autorką książek o perfumach. Linki do książek w opisie. To jest kanał niezależny. Jeśli uważacie, że tego typu treści są potrzebne, lubicie tutaj spędzać czas, zapraszam do wspierania. Są różne opcje. Wesprzyj, podziękuj, można mi kupić kawę, za którą de facto kupuję książki. Będzie dzisiaj taka książka irysowa, jedna z takich z tego funduszu Buy Me a Book, jak ja go nazywam, z Buy Coffee. No i przede wszystkim chciałam bardzo serdecznie podziękować osobom, które już od lat mnie wspierają, bo to jest już zacne i spore grono. Także dzięki Państwu w zasadzie łatwiej mi tutaj funkcjonować, no bo to jest szeroko pojęte wsparcie, ale oczywiście możecie też Państwo wspierać taki kanał kompletnie bezkosztowo. Wszystkie lajki, udostępnienia oczywiście są istotne, ale chyba najważniejsze są komentarze i powiem szczerze, komentarze, które sprawiają, że ludzie wracają, czytają je. Są takie komentarze, które przyciągają właśnie, poprawiają te statystyki, to są właśnie jakieś takie merytoryczne, coś dodać, coś ująć, same jakieś takie, wiecie, przepychanki słowne. Ja nie mam na to czasu, że a ja nie czuję irysa tutaj, a ja czuję, a mi się to nie podoba. Wiecie, no też ciemną stroną YouTube'a jest, czy ogólnie działalności w mediach społecznościowych jest właśnie coś takiego, takie. No, ja już o tym wiele razy mówiłam, to nie do końca jest tak, że to po prostu ktoś przychodzi przypadkowy, tylko to są wojenki podjazdowe. Dobrze, ale dzisiaj temat bardzo, bardzo przyjemny, czyli irysowy. Słuchajcie, wyrosło mi, no i to lata trwało, takie właśnie, taka kępka takich irysów. Ten kolor jest naprawdę niesamowity, może go Wam pokażę tak bliżej. To jest lawendowy kolor i one nawet trochę pachną, bo generalnie zapach z irysa to nie jest taka prosta rzecz, to nie jest zapach z kwiatu. Zapach z irysa, omówiłam to właściwie dość dokładnie w innym filmie, który tu jest na kanale. Postaram się go, jak nie zapomnę, podlinkować. Albo sobie go znajdziecie o perfumach Prada Infusion Iris. I tam jest właśnie no, dość dokładnie omówione, jak z tego irysa uzyskuje się zapach, a więc nie z kwiatów, tylko z kłączy, można powiedzieć z korzeni. I to sprawia bardzo żmudny i specyficzny proces obróbki naturalnych ingrediencji, takich jak irys, sprawia, że on jest bardzo, bardzo drogi. Dobrze, to w takim razie odwołajmy się do mądrej książki, chociaż pada deszcz. Już Wam powiem, jak to wygląda. Więc oczywiście, żeby urosło pole irysowe, to już przyszedł pierwszy asystent. Chodź, no chodź, pokaż się. Bo ja tutaj pracuję w ogrodzie z moimi asystentami. Tak, to jest Kitku a Kitku. Żeby wyrosło pole irysowe, z którego potem się uzyskuje kwiaty. Słuchajcie, u nas tylko rzepak i ziemniaki, a zobaczcie, południe Francji, a generalnie tak, to jest pole irysowe.
Więc żeby takie pole irysowe wyrosło, to są 3 lata po prostu rozrastania się roślinki. No wiadomo, kłącze wycina się małe, dzieli się na cząsteczki i robi z nich po prostu taką sadzonkę. Więc 3 lata. Potem ja podawałam w ostatnim filmie, że 3 lata na to, żeby te roślinki potem były właśnie, te korzenie się wykopuje i suszy. Tu jest 2-4 lata. Tu są takie informacje kluczowe. Nawet chyba to jest, słuchajcie, to jest chyba ten irys. Ja nie wiem, skąd ja go wzięłam. Kiedyś nasadziłam bardzo dużo irysów. Tak, to będzie chyba ten, słuchajcie. Ale mądra książka podaje, że są dwa irysy. Irys pallida i irys germanica. I z tych dwóch pozyskuje się, czyli w naszym, można powiedzieć, umiarkowanym klimacie, chociaż właśnie. Teraz Wam pokażę takie zdjęcie, gdzie te korzenie irysa są już przetwarzane i sobie schną na polu. No nie wiem, czy u nas, słuchajcie, nie wiem, czy to widać, one są tu w takich, tu. One są w takich skrzyneczkach. Nie wiem, czy gdyby u nas tak miały 3-4 lata w tych skrzynkach na świeżym powietrzu sobie leżakować, czy by nie zgniły po prostu, czy nie ma za dużo wilgoci. No, zaraz jeszcze właśnie, tutaj w tej mądrej książce zawsze jest mapka, gdzie to jest, tak właśnie. Także kochani, to jest miejsce Florencja, gdzieś tam Włochy po prostu. Myślę, że tam jest odpowiedni klimat, żeby, tu jest to wskazane, żeby po prostu one nie zgniły. Tak mi się wydaje, że mogą zgnić. Chociaż czasem jak się gdzieś zostawi, ja kiedyś widziałam właśnie, chyba przy drodze leżały. Leżały i leżały, ktoś wyrzucił z ogródków takie te kłącza. To długo się nie rozkładało może. Tak to jest. W każdym razie tak. Potem, czyli mamy tak, 3 lata, żeby roślina w ogóle urosła, żeby było co wykopać. Też jest tu zdjęcie, jak to jest wykopywane. To jest już sortowane. Ale no, ciężkim sprzętem jest wykopywane. Tu może widać lepiej. Potem jest to sortowane. Na pewno są odcinane wszystkie części zielone i suszone. Także słuchajcie, bardzo, bardzo długi, żmudny proces. Nawet zauważyłam tutaj na obrazku jest takie zdjęcie, gdzie pan chodzi i ręcznie, no oczywiście to jest jeszcze płukane, ręcznie obrywa te kwiaty. Zobaczcie. No to na pewno nie na perfumy. Być może to jest potrzebne, żeby to kłącze się wzmocniło. I za tym panem jest skrzyneczka wypełniona kwieciem.
Muszę Wam powiedzieć, nie jest to jakoś szczególnie mocno wyplewione, czyli bez kompleksów. Także tak to wygląda. I tu w tej książce jest, którą już chyba będę chować, bo po prostu pada. No i oczywiście muszę wspomnieć o tym, że ten irys trzeba rozkruszyć, uzyskać z niego puder, potem taki proszek, potem to przedestylować i dopiero z tego powstaje pierwszy pachnący produkt, masło irysowe, które potem jeszcze się przetwarza. Także jest to proces złożony, ale co nas interesuje? Mapka perfumowa. Od czego te perfumy irysowe, co było najważniejsze? Vera Violetta Roger Gallet, potem Apres l Ondee, bardzo ważny zapach, to ja akurat go mam, zapach pudrowo-irysowy, ale to jest taki, potem Apres l Ondee, czyli tutaj Guerlain rządzi. Trochę mi szkoda tych książek, troszkę kropi. Gdzie jest to Apres l Ondee? Też testerek. Ja mam w takim flakoniku, teraz chyba są w innym. Przepraszam, było Apres l Ondee, potem L'Heure Bleue. No i tak, Chanel 19, no to też Wam pokażę. To jest taki starszy flakonik, teraz już takich nie sprzedają. Nawet Ombre Rose Charlesa Brosseau. I moim zdaniem tutaj bardzo długo nic się nie działo. Była ta podobna opowieść ciągle irysowa i pojawiła się Prada Infusion d'Iris w 2007 roku. To będzie ten oto zapach, bardzo ciekawy, zaraz Wam coś o nim opowiem. No i La Vie est Belle. I wydaje mi się, że coś się zaczęło dziać w tym perfumiarstwie niszowym, jeśli chodzi o tego iryska. Co ciekawe, tutaj na tej mapie tych... A jeszcze z Hiris d'Hermesa. Na tej mapie tych irysowców nie ma Yardleya, który uważam... No ale tak to jest. No Yardley jest marką taką troszeczkę budżetową. Chyba krótko był na rynku. Może warto do niego wrócić. No idź sobie tutaj, idź, idź. Dobrze. Akitku. Także czekamy, bo pojawiło się w perfumiarstwie niszowym kilka wydań. Ja tu sobie już chowam tą książeczkę. Kilka wydań, bo naprawdę pada. Nie wiem, czy wy słyszycie. Mam nadzieję, że poza jakimiś dziwnymi szumami, dźwiękami słychać też padający deszcz. Idź, idź, Akitku. Zmienia się za każdym razem, jak się pojawia nowy irys, to się zmienia jego oblicze. Tutaj było takie perfumiarstwo no, wyższej próby. Też takim godnym odnotowania i spojrzeniem, nowym spojrzeniem na irys to było to, co zrobiła Prada. Ona go po prostu odświeżyła. Także totalne zaprzeczenie tego, co znajdziemy w Apres l Ondee Guerlaina, no masz, wąchaj sobie. Czy w L'Heure Bleue, to jest taki irys staroświecki, pudrowy. Bardzo ciekawy, taki nieco drapieżny puder. To są lata 70., to było w 19. A dwa wcześniejsze produkty Guerlaina to już jest, to był początek XX wieku. No a to 2000, czy początek XXI, Prada Infusion Iris na świeżo. To był chyba cedr, z tego co pamiętam. Tak, drzewo cedrowe, dużo nut Takich świeżych, ale przede wszystkim neroli, czyli nie tylko mandarynka jako owoc cytrusowy, ale kwiat z owoców drzewa cytrusowego, benzoin i też kadzidło. Ale ten irys jest tu obecny. To nie jest tak, że to jest nutka irysa, która powiedzmy coś tam modyfikuje, tylko po prostu to jest zapach irysowy. I jest bardzo ciekawy. No mój ulubieniec, on jest w takim starym stylu, to będzie Yardley. Także nie ma go na tej mapce w tej książce mądrej Nes Edition, ponieważ myślę, że był krótko na rynku. Plus to, że po prostu, tak jak mówię, no, funkcjonowanie perfum średniopółkowych podlega różnym, czasem bywa zagadką, czasem po prostu zapach się utrzyma i staje się hitem, bo na przykład te firmy niedrogie mają niezłą dystrybucję, na przykład katalogowe, ale Yardley no właśnie nie ma chyba za dobrej dystrybucji. Ale zapach też był niezły, mi się podobał. Wiem, że tym młodszym osobom niekoniecznie. No, moim zdaniem to jest bardzo dobry irys, bardzo ładnie podany. I co tam jeszcze było ważnego irysowego? No oczywiście męskie perfumy irysowe, Dior Homme. Tak, 2005 Dior Homme i tam jeszcze była taka kompozycja zrobiona przez Oliviera Polge'a, który teraz syna pana, który długo pracował u Chanel, a teraz on sam jest u Chanel. Czyli tych wersji Dior Homme było wiele. Ta wersja z 2005 była innego perfumiarza, perfumiarza zewnętrznego, Oliviera Polge'a. Potem zaczął pracować dla marki po prostu perfumiarz na wyłączność, no i on tych flankerów naprodukował. No taki miał styl pracy. Teraz znowu się perfumiarz zmienił, może tam będzie troszkę inaczej, zobaczymy. Teraz czekajcie, chcę Wam pokazać tego iryska, żebyście go ładnie widzieli. O tak, jest sobie tutaj. Także może to jest ten irys pallida nawet, no, no, no. Słuchajcie, bardzo też ważną nutą irysową, nie wiem, czy można te perfumy nazwać irysowymi, Prada L'Homme, ale wydaje mi się, że takim najważniejszym zapachem irysowym dzisiaj to jest to oto. O, słuchajcie, to się coś zaczęło dziać w tej kompozycji. La Vie Belle. La Vie Belle to jest opowieść irysowa i tutaj na tych wszystkich próbeczkach znajdziecie taką informację, że to jest pierwszy gourmand irysowy, czyli zapach z taką nutą jadalną, najczęściej słodyczową, nie są to jakieś rzeczy typu obiadowego. I ta rzecz po prostu gourmand przełamana irysem, a potem poszli dalej, zrobili Iris Absolu. O, tak flakonik wyglądał, z takimi prążkami. No i myślę, że warto zaglądać i szukać perfum gdzieś tam w tej średniej półeczce. Tu mam od Wicki. Testowałam kiedyś, ale już nie pamiętam. Aha, to jest... Co to jeszcze? To jest woda toaletowa. Mgiełka. Ale słuchajcie, mgiełka z koreczkiem. Nie wiem, czy to się w ogóle otworzy. Aha, jakoś tak.
To mi pachnie kolońsko i świeżo, nic irysowego tu nie czuję. Być może na skórze ten zapach się zmieni, no zobaczymy. To mi nie wygląda na mgiełkę, tylko to jest jakieś takie oleiste trochę. Nie, na razie tutaj czuję takie nuty bardzo, bardzo odświeżające, a irys nie jest odświeżający. Irys jest taki bardzo, bardzo, no powiedziałabym, pudrowy i zawiesisty, ale właśnie zawsze kiedy się po ten składnik sięga, ponieważ jest to bardzo, bardzo drogi składnik, jeszcze Wam powiem, zaglądając do mądrej książki, bo ona tutaj widzę przestało padać, powiem Wam, ile kosztuje, jakie są ceny, bo to jest strasznie ważne. Czyli tak, lata pracy plus tu jest irys, kilogram konkretu irysowego od 10 do 13 tysięcy dolarów, a już tego absolutu od 66 tysięcy do 85 tysięcy dolarów, ale myślę, że już ceny są wyższe. I ze 100 kilogramów tych korzeni irysowych uzyskuje się dopiero 25 kilogramów takich, bo to trzeba suszyć. Po zebraniu 100 kilogramów otrzymujemy 25. No, po prostu straty, czas pracy, to wszystko sprawia, że ten zapach, że ten produkt po prostu no, jest kosztowny. I oczywiście najczęściej dominują syntetyczne nuty w perfumach irysa, ale ciągle te duże marki właśnie jak Prada. Ona w ogóle zaczynała od perfum irysowych, bo to właśnie z tego względu, że chcieli tak na bogato podkreślić jakby prestiż marki, zaczynają od najdroższych składników. Hermes też ma takie perfumy i Hiris, pisownia. To też jest po prostu taki bardzo, bardzo szczególny irysowiec, który już chyba jest 2 dekady na rynku, tam coś się zmieniało z tymi flakonami, bo on był kiedyś taki po prostu fioletowy, teraz jest przeźroczysty tam z fioletowymi dodatkami. Być może tam i trochę przy składzie podziałali. Co tam jeszcze jest ważnego irysowego? No na pewno bardzo ważnymi perfumami irysowymi, bo wydaje mi się, że tam są te nuty, to chyba będzie Tiffany, Insolence, Gentleman Givenchy też ma nuty irysowe. No i podobno jeszcze bardziej pudrowy to jest ten Chanel 19 Poudre. Chloe Love, ale już niedostępny, ale tak wydaje mi się, że tak jakby powrót irysa na salony to był dzięki tym perfumom i potem były kolejne, chociaż tutaj mądre notatki mi podpowiadają, że jednak Dior Homme, no to było bardzo odważne i wizjonerskie, to jest wersja Intense. I wizjonerskie spojrzenie na perfumy, żeby taką bardzo, bardzo kobiecą, wręcz pudrową nutę dać do perfum, to było odważne. No ale zadziałało i Daje sobie irys radę, chociaż wydawało się, że już jest taki staroświecki. Jak wspomniałam, pewnie tutaj, wiecie jak to się w ogrodzie nagrywa, tutaj pies, tutaj kotek. Może urwałam myśl, ale jest kilka ciekawych podejść do irysa w perfumiarstwie niszowym. Także być może jak znajdę jakiś sposób, z czym go połączyć, jak go zestawić, to może nas niebawem i mainstream zaskoczy jakimś ciekawym rozwiązaniem irysowym, ale jak na razie po prostu rządzi moim zdaniem La Vie est Belle i Dior Homme. A jeśli macie jakieś swoje ulubione perfumy, to akurat może być z nutą irysa, najlepiej irysowe, to dorzućcie tutaj do tego zestawienia, to sobie poczytam, może jeszcze wrócę do tematu, chociaż no iryski już przekwitają, to pewnie za rok dopiero, no nie wiem, nie wiem. Ale na pewno temat ciekawy i bardzo, bardzo przyszłościowy. Także zapraszam do wskazywania perfum irysowych i może być też z nutą irysa, bo w perfumach, nawet jak jest tylko nuta irysowa, to ona też może wpłynąć na charakter zapachu zdecydowanie. Dziękuję za uwagę, wszystkiego pachnącego irysowego. Pa, pa!